Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam w MPEC-u.
Bardzo mi miło. Miałam takie pytanie dotyczące spalarni. Wydaje mi się, temat troszeczkę ostatnio jest taki może zapomniany. No, interesuje to bardzo mieszkańców, co się dzieje w kwestii spalarni. Czy MPEC planuje tą inwestycję dalej?
To znaczy, on nie jest zapomniany. W ubiegłym roku Naczelny Sąd uchylił decyzję środowiskową. Czekaliśmy na wystąpienie o uzupełnienia Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska i to nastąpiło w miesiącu styczniu. Dopiero tak te procedury wyglądają czasowo.
Mhm.
Dostaliśmy 90 dni na uzupełnienie raportu. No i w terminie w miesiącu kwietniu złożyliśmy uzupełnienia do Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska. Sprawa miała być rozpatrzona w maju, natomiast 6 maja dostaliśmy pismo, że ze względu na skomplikowaną sprawę termin został przesunięty na 12 lipca i czekamy na...
Czyli 12 lipca macie szansę na uzyskanie decyzji środowiskowej.
Tak, dokładnie.
A co w kwestii finansowania? Jak to wygląda?
Przygotowujemy w tej chwili wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska o finansowanie tej inwestycji z Funduszu Modernizacyjnego. To jest specjalna linia właśnie do zastosowania dla paliw alternatywnych. I tutaj w źródłach finansowania jest przewidywana dotacja 50% w przypadku, jeśli, przy czym ta maksymalna kwota dofinansowania może wynosić 100 milionów złotych. W przypadku naszej inwestycji ta planowana wartość wynosiła 200 milionów. W tej chwili analizujemy jeszcze, czy biorąc pod uwagę te wzrosty cenowe, które mają miejsce na rynku, czy tą inwestycję trzeba będzie te nakłady prawdopodobnie podnieść. Więc Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska przyjmuje wnioski do końca roku, jeśli chodzi o tą linię. I tutaj ten wniosek możemy składać, pracujemy nad tym. Natomiast od momentu przyznania tych środków, podpisania umowy, wtedy jest rok czasu na uzyskanie decyzji środowiskowej. Więc czas jest dosyć krótki. My oczywiście liczymy na to, że w lipcu dostaniemy tą decyzję, no ale istnieje możliwość również odwoływania się od niej, więc tutaj zobaczymy, czy dalej te odwołania będą. Jeżeli będą, no to prawdopodobnie będą musiały dalej być rozstrzygnięte w sądzie.
Rozumiem. Czy planujecie nadal budowę takiego obiektu, jak poprzednio był planowany, o takiej wydajności? Czy coś się zmieniło tutaj w tej kwestii?
Znaczy, dokładnie o takiej wydajności, ponieważ decyzja środowiskowa przewiduje taką wielkość i my ją musimy zachować, żeby tą decyzję uzyskać. Analizujemy w tej chwili możliwości pozyskania PRDF-u. Wystąpiliśmy do różnych, do spółki miejskiej, do spółek prywatnych, które zajmują się również zbieraniem odpadów i pre-RDF-u i chcemy znaleźć to paliwo tutaj w regionie. Natomiast na rynku dzisiaj jest bardzo duża nadwyżka pre-RDF-u, ponieważ w Polsce, jeśli chodzi o spalarnie, to jest ich niewiele w stosunku do innych krajów europejskich.
Czyli jest tutaj jakby, widzi Pan możliwość pozyskania tych, bo to rozumiem, ta instalacja będzie do 40 tysięcy ton rocznie spalania, tak?
Tak, dokładnie.
Z tego co pamiętam, miasto produkowało około 20 tysięcy ton, czyli tak mniej więcej, no to było półtora roku temu, może się coś zmieniło w tej kwestii. Czyli jeszcze pasuje uzyskać tą drugą połowę i nie powinno być z tym problemu, jak Pan mówi, tak?
No ja uważam, że w tej chwili na rynku jest bardzo dużo pre-RDF-u. W tej chwili sporo firm również rozbudowuje instalacje. No w Krakowie jest rozbudowana o 100 tysięcy odpadów, w Rzeszowie jest też rozbudowana o 100 tysięcy odpadów, więc proszę?
Czyli to jest dobry biznes, innymi słowy, czyli dobry biznes.
No w tej chwili jest to dobry biznes, ponieważ no przychody z tego typu instalacji to jest energia elektryczna, ciepło i opłata za przyjęcie odpadów i wszystkie te wartości w ostatnim czasie wzrosły bardzo wysoko, no szczególnie energia elektryczna, która wzrosła do 1000 zł dzisiaj na giełdzie za megawattogodzinę. W momencie, jak myśmy rozpatrywali ten projekt, to te ceny były w granicach 200 do 300 zł, więc tutaj się jakby nic nie zmieniło w sensie biznesplanu tego przedsięwzięcia, stąd też no, sporo firm w tej chwili rozważa takie inwestycje. No, największym problemem jest uzyskanie decyzji środowiskowej. No, prawo jest takie, jakie jest i jest niezwykle, niezwykle trudno ją uzyskać. Przypomnę, że myśmy pierwszy wniosek o wydanie tej decyzji złożyli w styczniu 2017 roku.
Czy mógłby Pan nam tutaj jakoś naświetlić temat, o ile udałoby się oszczędzić jakby podwyżek mieszkańcom, gdyby ta spalarnia, no, udałoby się, żeby powstała? Czy macie jakąś taką analizę, jaki byłby wpływ spalarni na cenę właśnie tutaj waszego?
To znaczy, no na pewno przy dzisiejszych rozwiązaniach prawnych spalarnie nie podlegają emisji CO2. To nie jest jeszcze, czyli są poza ETS-em tak zwanym. To nie jest jeszcze przesądzone, bo te dyskusje jeszcze trwają, to się może zmienić, a na dzień dzisiejszy największa oszczędność, jeśli chodzi o koszty, to jest jakby brak tego źródła w ETS-ie, bo jeżeli my byśmy wyprodukowali powiedzmy 30-40% ciepła ze spalarni, to w skali roku przy dzisiejszych cenach to jest około jakieś do 15 nawet milionów złotych oszczędności przy dzisiejszych cenach uprawnień do CO2. No również spalarnia spowodowałaby to, że część tego paliwa jest traktowane jako paliwo odnawialne, czyli tutaj też w najbliższym czasie są przewidywane rozwiązania, gdzie my będziemy musieli posiadać w swoim wolumenie zieloną energię, a nie jest tak łatwo ją pozyskać, ponieważ no tutaj rozwiązaniem jest biomasa, ale też jest kłopot na rynku, nawet już nie mówiąc o cenach, również z pozyskaniem tej biomasy, bo są instalacje, które mają z tym kłopoty.
Czyli zielona energia. Dziękuję bardzo za rozmowę, panie prezesie. No i z naszej strony życzymy, aby wszystko się udało z tą decyzją środowisk.
Ja również dziękuję bardzo. Na pewno będziemy konsekwentnie robić wszystko, aby jak najlepiej przygotować tę inwestycję i ją docelowo zrealizować.